To jak?
Okej, to ja ci dam pasę, a ty mi czterysta G jeden.
Spoko.
No czekam.
No poczekaj. Muszę zaaktywować chyba, nie? Ty no co ty kurwa w chuja walisz? Kurwa, pisze mi, wyskakuje, że nie mogę się zalogować. Że wyszłem.
A wyszedłeś z Warrocka?
No wyszłem kurwa, no co ty w chuja walisz? Mówiłem kurwa.
Na pewno powinno działać. No okej.
No ile razy mam kurwa? Ile razy kurwa mam ten kod wpisywać?
Ale mam nagrane i już masz opinię na forum. Do mnie to było?
A do kogo?
Tak. To kolegi bronisz?
A, ewentualnie to sobie chuj ci w dupę, nie się.
A, łacina. Wysoce rozwinięta. No. To wiesz, to zapytaj swojego kolegi, czy chce na G jeden mieć rozwaloną reputację.
Dobra, nara.
No tobie też.
E, demon, czy tam ojciec.
Co chcesz? Już się pożegnałem.
Pies cię jebał.
Szaleństwo. Nie wiem, skąd ty bierzesz te teksty.
Chuj ci do tego.
A, Google, ta? Czy tam Wikipedia? Szaleństwo młodzieńczych lat.
Jestem kurwicha.
O, kolega w końcu wrócił. I jak tam, odpaliło się, czy nie?
Zaraz cię spalę, kurwa.
Mmm, szaleństwo. I co, działa?
Nie.
Nie działa, tak? No, ja jestem pewien, że działa.
To sobie kurwa wejdź i sprawdź.
Pojebie jebany.
Jak już użyłeś...
No, fajnie w kulki lecisz.
Jak już użyłeś premki, no to nie mam co sprawdzać.
Widać, że kultury nie uczyli.
No.
No niestety. Tak to już jest ze smarkami.
No to co, chłopacy? Na G jeden wstawiamy, no to pożegnamy się.
Ładną opinię wystawimy. I to by było na tyle.
No to hej.
A, i miłej, miłej zabawy z tą premką.